Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj, drodzy Państwo, chciałem Wam opowiedzieć o tak zwanej pięknej katastrofie Polskiego Ładu. Dlaczego to piękna katastrofa? Dlatego, drodzy Państwo, że to wszystko, co zaskoczyło rząd PiS, można było przewidzieć. Byli też tacy, którzy mówili, czym to się skończy. Mało tego, teraz rząd PiS stara się przekonać opinię publiczną, że po drobnych poprawkach Polski Ład będzie tym, czym miał być, jakimś tam kołem zamachowym polskiej gospodarki. Otóż nie, drodzy Państwo. Polski Ład to jest taki, tak jak kiedyś w perelowskich dowcipach było pytanie, co to jest wielbłąd. Otóż wielbłąd był koniem zaprojektowanym przez komisję. To może nawet nie do końca oddaje bezmiar bez sensu Polskiego Ładu, dlatego że wielbłąd jako zwierzę jest bardzo dobrze zaprojektowany do życia na pustyni. Natomiast to, co stworzył PiS polskim przedsiębiorcom, to w żaden sposób nie może być uznawane za cokolwiek, coś użytecznego. No bo główna idea Polskiego Ładu PiSu polegała na tym, że zabierzemy tym, którzy coś mają i pracują, i damy naszemu elektoratowi, naszemu, czyli pisowskiemu elektoratowi. No więc zaczęło się od tego, że panowie nawet nie posprawdzali, jak to ma zostać zaimplementowane. Nawet urzędy skarbowe nie wiedzą, jak mają stosować to prawo. Już na samym starcie okazało się, że pozabierali pieniądze nauczycielom i policjantom. Teraz niby te pieniądze mają oddawać. Pozabierali też górnikom, którzy byliby na emeryturach i którzy mieli zbyt wysokie, jak dla pisowców, emerytury. W związku z tym dość szybko też tam zapowiedziano, że będą też nowelizować to również w tym zakresie. Ale to, co jest najważniejsze, oni kompletnie nie rozumieją, jak funkcjonuje gospodarka. Im się wydaje, że podnosząc realnie podatki, bo tak naprawdę co oni tak naprawdę zrobili dzisiaj? Większości ludzi po prostu podnieśli opodatkowanie o 4,9%, czyli składki zdrowotnej, której teraz nie będzie można odliczyć od podatku na bieżąco. I oczywiście ci, którzy na koniec roku Skorzystają z kwoty wolnej od podatku, która będzie wynosiła 30 tysięcy złotych, to niby w teorii mają wyjść na swoje. Ale, drodzy Państwo, te 30 tysięcy odebrane na koniec tego roku, no to przy tej inflacji, która jest obecnie, to już jest, będzie warte 3 tysiące mniej, no bo ta inflacja już jest w tej chwili oficjalna, prawie 10%, za chwilę już będzie oficjalnie to jest 8,6, w styczniu będzie ponad 9 najprawdopodobniej, a bardzo szybko będziemy mieli już tą oficjalnie dwucyfrową inflację. To raz, czyli inflacja, czyli utrata wartości pieniądza, czyli PiS wydrukował tak dużo pustych banknotów, bo to nie jest tak, jak PiS próbuje przedstawiać, że inflacja jest czymś, co przyszło z zewnątrz. Nie, drodzy Państwo, inflacja to jest wtedy, kiedy pojawia się więcej pieniędzy niż jest wyprodukowanego towaru, albo większy popyt na ten towar właśnie przez to, że ludzie mają więcej pieniędzy. I te pieniądze nie wzięły się znikąd, rząd po prostu wyrzucił je na rynek. W związku z tym ceny dóbr poszły do góry, no bo ich było tyle, ile było do tej pory, pojawiło się więcej pieniędzy, w związku z tym ceny zostały podniesione. I teraz wróćmy jeszcze na moment do Polskiego Ładu. No wszyscy ci, którzy wiedzą o tym, że będą, bo dzielą się na dwa rodzaje ludzi. Ci, którzy wiedzieli o tym, co nastąpi i na przykład zamknęli swoją działalność gospodarczą i w ogóle, powiedzmy sobie, w niektórych wypadkach po prostu przeszli do szarej strefy. To takich ludzi jest bardzo dużo. Wystarczy wejść na fora internetowe i poczytać o jakichś tam krawcowych, o jakichś takich drobnych zakładach, które po prostu w tej chwili przechodzą, totalnie schodzą do szarej strefy, będą świadczyć te swoje usługi dla wąskiej grupy zaufanych klientów, będzie ich może trochę mniej, ale w zamian za to odpadną kompletnie wszystkie koszty. Być może jeszcze koszty będzie miało państwo, bo te osoby będą się kwalifikować do albo pomocy społecznej, albo będą pobierać jakieś inne świadczenia. To jest pierwsza sprawa. Dla tych, którym się powodzi trochę lepiej, to oni po prostu otworzyli spółki z ograniczoną odpowiedzialnością i mogli też innego rodzaju tam spółki, które w zależności od dochodów, które im się bardziej opłacają. To wszystko tak naprawdę doprowadzi do tego, że tylko dołożono im pracy, że zamiast naprawdę tworzyć coś wartościowego, kombinują, jak tego wyższego opodatkowania nie płacić. Jest jeszcze jedna grupa ludzi, która dopiero się orientuje, ile płaci i dopiero teraz sobie wdroży te oszczędności, zmiany prawne. Mniej więcej można założyć, że koło marca, kwietnia do rządu PiS dotrze, że żadne zakładane przez Polski Ład wpływy budżetowe nie nastąpią. Dodatkowo jeszcze Polski Ład spowoduje inflację większą. Dlaczego? Dlatego, że ci przedsiębiorcy, którzy uznają, że nie chce im się z jakichś tam powodów zmieniać formy działalności tego, że są pewni popytu na swoje usługi, po prostu przerzucą koszty podwyżki na konsumenta. Na przykład takimi ludźmi, którzy przerzucą koszty tej podniesionej składki zdrowotnej, są lekarze świadczący usługi na rzecz prywatnie, czy też na rzecz państwowych szpitali. Oni po prostu podniosą sobie faktury, które wystawiali do tej pory, o te obciążenia podatkowe, które narzucił dla nich rząd. Czyli to jest taki, drodzy Państwo, taki trochę niesmaczny, słynny żarcik. Jak to dwóch baców spaceruje sobie podhalańskimi ścieżkami i najpierw jeden mówi do drugiego, że jak widzi jakieś końskie G na boku drogi, że mu zapłaci 500 zł temu pierwszemu za zjedzenie go. No to bierze 5 stów, zjada i ten, który zjadł i ma te 5 stów, jak widzi drugie takie zjawisko przyrodnicze, no to mówi teraz do tego pierwszego, że może on by też teraz to zjadł i właśnie za te 5 stów. No i on zajada, dostaje te 5 stów, idą dalej tą ulicą i w pewnym momencie jeden z tych baców mówi do drugiego: a wiesz co, a mi się wydaje, że jakby się tak temu przyjrzeć, to byśmy się za darmo gówna najedli. I drodzy Państwo, to co robi PiS, oprócz tego, że po prostu zrobił zamieszanie w gospodarce, zrobił firmom, które w tej chwili walczyły z problemami, które wcześniej sam im ten rząd w większości wypadków stworzył, bezsensownie zamykając gospodarkę, wprowadzając bezsensowne ograniczenia, które w żaden sposób nie wpływały na ograniczenia problemów i zachorowalności na COVID, a tylko i wyłącznie powodowały dodatkowe problemy związane z brakiem pieniędzy u ludzi, z problemami dodatkowymi zdrowotnymi ludzi, którzy byli przymusowo pozamykani w domach. To wszystko to takie było na zasadzie, że robimy coś, nie wiemy co prawda do czego to doprowadzi, ale nikt nam nie powie, że nie robimy nic. I to właśnie coś takiego w tej chwili zrobił PiS. Oni się za 2-3 miesiące Państwo będziecie mogli przypomnieć sobie ten felieton i zobaczyć, na ile miałem rację. Zacznie się wrzask, że oto ci cwaniacy, bo tak nazywa przedsiębiorców właśnie wierchuszka partyjna Prawa i Sprawiedliwości, ludzie, którzy nigdy w życiu nie pracowali na własny rachunek tak naprawdę i nie wystawiali faktur, nie byli rozliczani z tego, co umieją, zawsze gdzieś w najlepszym, że tak powiem, największe doświadczenie to ma pan Mateusz Morawiecki, który był sobie trybikiem wielkiej korporacji i też o biznesie nie ma zielonego pojęcia i o sprzedawaniu i wystawianiu faktur i o prowadzeniu biznesu również nie ma zielonego pojęcia. Gdyby miał, to nigdy w życiu nie firmowałby Polskiego Ładu. Bo generalnie to wszystko bierze się stąd, że w PiS jest pogarda dla pracodawców. To są właśnie ci cwaniaczkowie z wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego, kolesie, którzy kombinują. Nie ma żadnej takiej świadomości u polityków PiS, że to tym ludziom zawdzięcza się dobrobyt w Polsce, że to oni ryzykują, tworzą miejsca pracy, że to są ci ludzie, którym jeszcze chce się chcieć. Drodzy Państwo, Polski Ład jako taki przyspieszy katastrofę rządów PiS, ale zanim oni się jeszcze wykończą, to będziemy mieli taki etap właśnie, w którym się zacznie polowanie na spekulanta. Czyli na tych, którzy nie chcą obniżać cen. Już tutaj się politycy PiSu mówią o tym, że będą sprawdzać, czy, bo teraz ogłosili, że w ramach tarczy antyinflacyjnej nie będą pobierać VAT. No, drodzy Państwo, tarcza inflacyjna może być tylko jedna. Po prostu przestańcie drukować pieniądze i obetnijcie wydatki, przestańcie wydawać w budżecie więcej niż jest dochodów. I inflacja wtedy przestanie rosnąć. Bo inflacja bierze się stąd, że pojawia się na rynku więcej pieniędzy niż towarów. To jest proste. Drodzy Państwo, niestety temat jest smutny. Ja mogę tylko powiedzieć z takim nieukrywaną satysfakcją, że już ponad 2 lata temu mówiłem, jeszcze jak COVID-a nie było, czym się skończy polityka PiS. I nie jest tak, że koronawirus w jakikolwiek sposób odpowiada w Polsce za kryzys. Kryzys w Polsce ma jedno imię i nazwisko, nazywa się Jarosław Kaczyński. Człowiek, który się nie zna na gospodarce i realizując swoją utopijną wizję po prostu zniszczył gospodarkę w 6 lat i odbudowa tego potrwała kolejne lata. A teraz niestety, drodzy Państwo, kolejne tarcze, które proponuje PiS, no już jest najbardziej zabawne jest to, że teraz proponuje tarczę, która ma chronić nas przed skutkami ich polskiego ładu, tak naprawdę polskiego wału, bądź też ruskiego ładu. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to proszę o łapkę do góry i subskrypcję kanału i zapraszam również na portal wieści24.pl, którego jestem redaktorem naczelnym.